Hej, tu ja Ania. Dzisiaj chciałam wam zaprojektować tytuł piosenki. I tak wyglądam, bo na razie wam pokazuję mój kabel i kołdrę. O tak, spójrzcie na... Widzicie? Mam nadzieję, że mnie widać, bo w końcu jestem taką popularną dziewczyną. No, więc... Um, właśnie ta piosenka może być taka niepopularna, ale słucha, posłuchacie chyba jej. Uwaga! Cześć, to ja Ania, cześć, cześć, cześć. To, to ja Ania, e, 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 elo. Cześć, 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 cześć. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj chciałam wam zaśpiewać taką piosenkę, która jest mega miła i też jest zgrabna. E, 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 elo. To jest piosenka też dla dzieci, więc możecie jej słuchać dziś. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To ja Ania. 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 To ja Ania.
Ania, weź oglądaj bajki, co?
Okej. To ja Ania. Tylko sobie też trochę potańczę. To ja Ania. Moja mama się nazywa Monika. A moja babcia Marysia, dziadek Heniek, a wujek Florek, tata Paweł i podtrzymany tata, tata Martin i ciocia Violetta, która dawno już zmarła. To ja Ania. To ja Ania. To ja Ania. A, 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 a. Pa! Pa i marakasy.